Anita Włodarczyk. Anita Włodarczyk jest niezawodną zawodniczką, zdobywa medale na zawołanie, bije rekordy na zawołanie. Nic dodać, nic ująć, jest doskonała, a przy tym potrafi się cieszyć. Potrafi się cieszyć, jest bardzo spontaniczna, jest mądrą dziewczyną, znakomita jest w rozmowie z dziennikarzami, potrafi z nimi nawiązać kontakt, jest bardzo inteligentna i ktoś powiedział, że życzymy jej, żeby rzuciła 83 metry w przyszłości. Ja spojrzałem na jej wynik, gdzie pobiła rekord świata, a widzimy właśnie to na zdjęciu, i jej do 83 metrów brakuje tylko 2 centymetrów. To jest formalność. Trzymamy kciuki, Anita.